Jak ptaki uczą się rozpoznawać zagrożenie? O zbliżającym się niebezpieczeństwie mogą świadczyć przeróżne sygnały, w tym dźwiękowe. Umiejętność ich rozpoznania jest kluczowa do przetrwania w naturze. Wciąż jednak do końca nie wiemy, w jaki sposób zwierzęta uczą się je rozpoznawać. Czy zmienią to badania naukowca z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza? Nie ma co ukrywać, życie na wolności pełne jest niebezpieczeństw, a jednym z największych jest drapieżnictwo. Do tego, aby stać się czyimś posiłkiem, często wystarczy zaledwie chwila nieuwagi. Aby się przed tym uchronić, zwierzęta muszą nieustannie oceniać ryzyko i dopasowywać swoje zachowanie do sytuacji. Zagrożenia można rozpoznawać na różne sposoby, na przykład obserwując ślady znajdujące się w otoczeniu czy podsłuchując odgłosy wydawane przez drapieżniki. W jaki jednak sposób potencjalne ofiary uczą się, że określone dźwięki oznaczają zbliżające się niebezpieczeństwo? Tym zagadnieniem zajmuje się doktor Jakub Szymkowiak, ornitolog z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jak tłumaczy, w przyrodzie istnieją dwa podstawowe mechanizmy nauki, przez własne doświadczenie i przez obserwację innych. Akurat w przypadku unikania drapieżnictwa nauka przez doświadczenie to strategia dość ryzykowna, wymagająca wejścia w bezpośredni kontakt z drapieżnikiem, tłumaczy badacz. Dlatego też zwierzęta często stosują strategię alternatywną, tak zwanego uczenia socjalnego. Chodzi tu o naukę na podstawie obserwacji tego, w jaki sposób reagują inne osobniki, zarówno własnego, jak i innych gatunków. Jeśli jakiś dźwięk lub obiekt budzi u innych niepokój, to zwierzę może nauczyć się tej rzeczy bać, nawet jeśli wcześniej obiekt był dla niego obojętny. O ile jednak dość dobrze poznane są mechanizmy stojące za nauką wzrokowej detekcji zagrożenia, to uwagi badaczy nie przyciągnęła do tej pory kwestia, jak zwierzęta przyswajają wiedzę o odgłosach sygnalizujących niebezpieczeństwo.
O potencjalnym zagrożeniu informują również sygnały dźwiękowe. Tymczasem kwestia tego, w jaki sposób zwierzęta uczą się rozpoznawać te dźwięki, jest przez naukowców zupełnie nieruszona. Doktor Szymkowiak chce to zmienić dzięki badaniom świstunek leśnych. Świstunka, niewielki ptak śpiewający, to w takich badaniach fantastyczny gatunek modelowy, mówi. Jego wcześniejsze badania wykazały, że przy wyborze terytorium wykorzystują one informacje zdobyte poprzez obserwację innych osobników. A to oznacza, że są zdolne do wykorzystywania takich informacji, podkreśla badacz. Świstunki to również ptaki, które nie lubią wracać do tych samych miejsc. Po każdym zimowaniu w Afryce latem trafiają one w zupełnie inne regiony Europy. Ptak, który w tym roku znajduje się w Polsce, w przyszłym może trafić na przykład do Francji czy do Wielkiej Brytanii, mówi ornitolog. Co roku w danym lesie pojawiają się więc zupełnie nowe ptaki, które o nim nic nie wiedzą. Z tego powodu, aby przeżyć i z sukcesem odchować w nowym środowisku pisklęta, świstunki musiały wykształcić różne strategie zdobywania informacji i szybkiej nauki. U świstunek mechanizmy te będą mocniej wyeksponowane, jednak wyniki badań będzie można przenieść również na inne gatunki zwierząt. Ogólnie rzecz biorąc, mechanizmy te są obserwowane również u innych gatunków. Podsłuchiwanie drapieżników, uczenie się od innych osobników, to są w świecie zwierząt zachowania powszechne, mówi doktor Szymkowiak. Eksperymenty prowadzone przez doktora Szymkowiaka i jego współpracowników będą składać się z trzech etapów. Najpierw świstunkom będzie odtwarzany nowy, nieznany dźwięk, aby upewnić się, że nie będą na niego reagowały. Następnie badacze będą starali się nauczyć ptaki strachu przed tym dźwiękiem, odtwarzając jednocześnie nowy dźwięk i głosy alarmowe innych świstunek lub innych gatunków zwierząt. Po serii treningów ponownie przetestują reakcję świstunek, już tylko na wspomniany wcześniej dźwięk. Wyniki badań mogą znaleźć zastosowanie na przykład w tak zwanym Programach reintrodukcji do natury zagrożonych gatunków zwierząt. Problem z tymi programami jest jednak taki, że często kończą się one niepowodzeniem. Bardzo duża jest śmiertelność osobników wypuszczanych na wolność, a jej główną przyczyną jest drapieżnictwo, opowiada doktor Szymkowiak. Jak tłumaczy, odchowywane w sztucznych warunkach zwierzęta nie są potem w stanie rozpoznać zagrożenia. Znacznie wyższy współczynnik sukcesu mają programy, w ramach których zwierzęta uczą się rozpoznawać główne drapieżniki, z którymi będą musiały współwystępować w środowisku naturalnym. To samo można by zrobić z nauką odgłosów drapieżników, kiedy już cały ten mechanizm lepiej poznamy, dodaje doktor Szymkowiak. Naukowiec podkreśla jednak, że znaczenie badań nad uczeniem socjalnym jest znacznie szersze. Uczenie socjalne często jest też nazywane przekazem kulturowym i jako takie leży w podstaw naszej ludzkiej kultury. Badając tego typu mechanizmy u zwierząt możemy więc dowiedzieć się również więcej o samych sobie. P A P, Nauka w Polsce, Katarzyna Florencka.